Cześć i czołem, zobaczcie, co tym razem Wam przyprowadziłem. Kia EV6, czyli topowy, póki co topowy elektryk Kia. Powiem szczerze, że gdy pierwszy raz zobaczyłem jakieś zdjęcia, szkice tego modelu, to myślałem, że to będzie bardziej kompaktowa konstrukcja. Natomiast w rzeczywistości, na żywo, to kawał samochodu jest z tej EV6. Ni to SUV, ni to crossover, ni to taki typowy hatchback. No, ciekawie narysowane w każdym razie jest to auto. I zobaczcie szczególnie te tylne światła. Taki pas świetlny, LEDowy. No, robią robotę. Zresztą samo auto też robi robotę na ulicy, bo naprawdę dużo ludzi się za mną ogląda. To znaczy <laughs> bardziej za samochodem niż za mną, ale kijanka wzbudza zainteresowanie. Ten kolor nadwozia na tym egzemplarzu też jest ciekawy. Deep Forest, czyli taka głęboka zieleń. Taki kolor charakterystyczny dla Jaguarów czy Bentley. No ale jak widać też można mieć elektryczną kijankę pomalowaną właśnie w takie barwy. Ładne to auto jest czy nieładne? Co sądzicie? Jak mawiał klasyk, mnie się podoba. Ale nie wiem, czy podoba się też Tobie. Dobra, zobaczmy, co tam się dzieje we wnętrzu. Wbiłem się za kierownicę, jak widzicie. I tutaj też się dzieje. Zobaczcie, ten tunel środkowy, ta konsola jest taka podwieszona, wisi w powietrzu. Kierownica ma tylko dwa ramiona, jak w jakichś starych Mercedesach chyba. W nowych zresztą też. No, ciekawie to wygląda. Jakość wykonania standardowo podejmuje ten temat i nie ma co ukrywać, że Kia jest plastikowa w środku dość mocno, ale nie wiem, czy Wy też tak macie, że nawet jak ten plastik, tak jak tutaj, ma jakąś fajną fakturkę, ma jakiś fajny wzorek, to od razu lepiej wygląda. Ja mam takie wrażenie. No i tak samo jest tutaj. Od strony praktycznej to wnętrze też jest fajnie dopracowane. Zobaczcie, tu dwa cup holdery, tu jeszcze malutki schowek, duży schowek w podłokietniku, ładowarka indukcyjna. Tutaj to w ogóle gigantyczny schowek. Tam są dwa złącza, jedno USB-C, drugie USB starszego typu. No, fajnie to pomyślane, praktycznie rozsądnie. Dobra, odpalmy to cudo tym takim guzikiem, <laughs> który przypomina guzik od jakiegoś monitora. No, auto plumka, bo nie mam pasów, ale o, przestało, superowo. Tutaj jest, nazwijmy to wybierak skrzyni biegów. Działa trochę jak programator od pralki. Kręcimy w lewo lub w prawo, wybieramy program jazdy i w drogę. Tutaj z kolei na panelu mamy, oczywiście w tym egzemplarzu to nie jest standard, tu mamy bogatą wersję, wentylowane fotele podgrzewane, fotele podgrzewana kierownica. A propos kierownicy, to jedna rzecz mi w niej przeszkadza.
A mianowicie przy moim wzroście, czyli około 180 cm, nie jestem w stanie sobie tak ustawić tej kierownicy, żeby ona nie zasłaniała mi widoku zegarów. To znaczy skrajnych punktów tych zegarów, czyli nie widzę albo prędkości, z jaką jadę, albo <laughs> zasięgu, jaki mam możliwy do pokonania. Mniej więcej widzę, o, w ten sposób. Tak to wygląda, więc no tutaj ergonomia w tym przypadku, w tym elemencie do poprawy. Tutaj, przechodząc do innego tematu, mamy panel od radia, taki wirtualny, z fizycznym pokrętłem głośności, co jest dla mnie jak zawsze dużym plusem i zawsze to będę podkreślał. No dobra, ale gdzie mamy panel klimatyzacji, powiecie? Nie, nie jest on gdzieś tu schowany w panelu dotykowym. On jest też tutaj, tylko żeby go włączyć, musimy nacisnąć, o, zobaczcie, bach. Taka magia, taka sztuczka i pojawia nam się panel od klimy. I wcześniej tym robiliśmy głośniej, ciszej, a teraz zwiększamy bądź zmniejszamy temperaturę klimatyzacji. Z powrotem bach, panel od radia. Tutaj już takiej magii nie ma na tym wyświetlaczu górnym. On jest oczywiście dotykowy. Mam zimny palec, średnio chcę reagować na dotyk. Menu bym powiedział klasyczne, nieprzekombinowane, jak w Hyundaiach, jak w każdej innej Kii. Z ciekawszych opcji to tu nie ma <laughs> chyba nic. Wszystko standardowe, nie ma jakichś magicznych rzeczy czy czarodziejskich sztuczek. A propos tych zegarów, jeszcze wrócę do nich, do tych zegarów, które są zasłaniane przez kierownicę przy moim ustawieniu fotela i kierownicy. Pomijając ten aspekt, są one bardzo czytelne i nie są przekombinowane. Tu w zależności od trybu jazdy zmieniają troszeczkę swoją barwę, ale w gruncie rzeczy nie są jakieś przesadzone, że tak powiem. Ciekawostką jest, o, zobaczcie, włączę kierunkowskaz. Tutaj mamy widok z kamery pod lewym lusterkiem, teraz z kamery pod prawym lusterkiem. Typowy gadżet. Powiem Wam, że podczas jazdy absolutnie nie zwracam na to uwagi. Patrzę na lusterka, po prostu zmieniając pas i tyle. To jest raczej rozpraszacz uwagi niż faktycznie pomocna rzecz. Chociaż parkując na przykład przy krawężniku, to widzimy, czy przycieramy felgę, czy też tej felgi nie przycieramy, także ok, może się to przydać. Łopatki za kierownicą malutkie, oczywiście nie do zmiany biegów, tylko do zmiany siły rekuperacji. Możemy sobie to płynnie regulować podczas jazdy i jest to też jak najbardziej fajne rozwiązanie. No, tak to wygląda, tak wygląda wnętrze EV6 z pozycji kierowcy. Jak jest? Podoba się? Czy się nie podoba? Ciekawie, na pewno jest ciekawie, nie ma nudy. Dobra, idę do tyłu.
Miejsca z tyłu jest dużo, tak Wam powiem, na nogi to nawet bardzo dużo. Natomiast nie ma go prawie wcale na stopy. No tu dalej nie wsunę nóg pod siedzenie, po prostu nie ma miejsca, jest tam ciasno. Więc na kolana, nad głową wszystko jest ok. Na stopy nie ma miejsca wcale, ale nie ma też na przykład tutaj tunelu środkowego, więc trzecia osoba po środku usiądzie komfortowo. W takich śmiesznych miejscach są porty USB typu C, tutaj i tutaj dwa, ale dodatkowo jeszcze oparcie tylnej kanapy można sobie regulować. O, jest tutaj taka wajcha i za jej pomocą mogę sobie wybierać kąt pochylenia kanapy. Czy chcę siedzieć, czy chcę bardziej leżeć. Ogólnie miejsca sporo, komfortowo, wygodnie. Jak tam wygląda bagażnik w Kijance? 520 litrów ma w wersji RWD podobno. No i tak wygląda. Spory, foremny, ale jakiś płytki mam wrażenie. Chociaż, o, jest podwójna podłoga. Także no, jest tutaj sporo możliwości, jeśli chodzi o opakowanie jakichś szpargałów. Mamy złącze 12-woltowe, oświetlenie. Tutaj wajchy takie do składania foteli, do składania oparcia tylnej kanapy. No, ponad 500 litrów. Tak to wygląda. Jest to wersja RWD, więc silnik jest tutaj z tyłu. A co mamy pod maską? O, maska na siłownikach, więc już jest duży plus. A pod nią mamy, zobaczcie, schowek dodatkowy. W tym przypadku są tu kable do ładowania, ale jak te kable się wyjmie, to jest 52 litry dodatkowej pojemności na jakieś pakunki. Fajne, praktyczne rozwiązanie. Podoba mi się to. Zanim opowiem Wam więcej, jak tym samochodem się jeździ, pokażę Wam jeszcze jedną, nie wiem czy śmieszną, czy straszną <laughs> wręcz rzecz, a raczej przypadłość aut elektrycznych. Zwróćcie uwagę na zasięg. Aktualnie jeszcze 311 km mogę przejechać bez ładowania. I teraz tak, zmienię tryb jazdy na najbardziej sportowy. Jest. Odpalę sobie pompę ciepła, bo jest mi zimno. Zwiększę też klimatyzację na 27 stopni, więcej się nie da. I zwiększę nawiew na maksa. Liczę, że mnie jeszcze słyszycie, bo tu dość głośno szumi, ale do rzeczy ważniejsze jest to, co teraz pokażę. 209 km zasięgu. 100 km zniknęło, a ja, zobaczcie, nie ruszyłem się nawet z miejsca. Więc taka przypadłość aut elektrycznych, z którą póki co musimy żyć.
Dobra, przyciszę trochę tę wichurę. Zmienię temperaturę, zobaczcie, jak to się płynnie zwiększa, a kręcę tylko gałką od temperatury klimy. Dobra, tryb eko, wracamy, pompa ciepła off i znowu mogę jechać 311 km. Takie rzeczy się tutaj dzieją. W przypadku absolutnie każdego nowego auta elektrycznego już na samym początku pojawia się pytanie, jaki zasięg jest w stanie ten samochód pokonać na jednym ładowaniu i dlaczego ten zasięg jest tak mały, a szwagier jeszcze dołoży do pieca i powie, że jego TDI to w ogóle na jednym tankowaniu 1500 km robiło, bo bak miał ponad 90 litrów, a ropy to wchodziło tam i 110 litrów, jak dobrze zalał. Tak czy siak, w kwestii średniego spalania, raczej w kwestii zasięgu, Kia EV6 ma naprawdę dużo do powiedzenia. Tutaj mamy do czynienia z taką wersją, jak ja to nazywam, najbardziej zasięgową, czyli mamy największy akumulator, jaki ładują do tego modelu, akumulator o pojemności 77 kWh oraz relatywnie niezbyt mocny silnik, bo tutaj ma on moc 229 koni i napędza tylko koła tylnej osi. W efekcie taki zestaw pozwala na przejechanie w warunkach zimowych, podkreślam, w warunkach zimowych, których elektryki nie do końca lubią, około 400 km. I to bez jakiegoś spinania się, bez marznięcia, z używaniem wszystkich tutaj dobrodziejstw, jakie na tym pokładzie są. 400 km w zimę w elektryku, no niezły wynik, przyznacie. Sądzę, że gdyby te wszystkie ogrzewacze i podgrzewacze wyłączyć i gdyby na zewnątrz temperatura była większa, no to nawet 500 jest osiągalna, a to już taki godny rezultat, bym powiedział, godny w życiu codziennym. Co do samej jazdy EV6, no to jest to komfortowe, wygodne, przestronne auto, może nie za bardzo angażujące w jazdę. Pytanie, czy w tą jazdę ten samochód ma angażować. Chociaż słuchajcie, z drugiej strony, tutaj w wersji RWD można wyłączyć całkowicie elektronikę, która czuwa nad tym, żeby dupka w tym aucie za bardzo Wam nie szalała, za bardzo nie wyjeżdżała. I gdy tą elektronikę wyłączycie, no to ta dupka już szaleje. Już wystarczy mocniej dodać gazu i ten samochód wierzga tyłkiem jak dziki. Więc jest tutaj gdzieś taka dawka sportu, dawka przyjemności, sprowadzenia przyjemności z jazdy. Natomiast to nie ulega wątpliwości, że dla mnie jednym z głównych plusów tego modelu jest właśnie ten zasięg, bo umówmy się, 500 km w elektryku już pozwala traktować ten samochód jako pełnoprawnego członka rodziny. EV6 już nie jest tylko i wyłącznie autem dla kogoś, kto ślepo wierzy, że ta cała elektryczna motoryzacja to zbawi naszą planetę i uratuje w ogóle miliony ludzkich i nie tylko ludzkich żyć. I na sam koniec, jak zawsze, zostawiłem kwestię ceny. Wydrukowałem sobie cenniki, żeby nie było.
Kia EV6. Podstawowa wersja zaczyna się od 209 900 zł. Wersja z większą baterią i mocniejszym silnikiem 241 900, przynajmniej jeśli mówimy o najbardziej podstawowo wyposażonych egzemplarzach. Ale mam też zupełnym przypadkiem cennik Hyundai'a Ioniq 5, czyli takiej Kii ze znaczkiem Hyundai'a, <laughs> oczywiście inaczej ubranej i w innej stylistyce. I teraz tak, Hyundai Ioniq 5 zaczyna się od 219 900, czyli jest dyszkę droższy od Kijanki, a wersja mocniejsza i bardziej zasięgowa 247 900, czyli też więcej od Kia EV6. No ogólnie fajna ta Kia, powiem Wam szczerze. Mógłbym mieć takiego elektryka. A Ty, jak tam u Ciebie? Jesteś gotowy już na motoryzacyjną, elektryczną teraźniejszość, a nie przyszłość? Czy jednak diesel musi dymić, a benzyna to musi? A, nie powiem co. Jestem ciekaw Twojej opinii. Szczerze pisz w komentarzu.